Hejka kochani, z tej strony Wiktoria pięć dwa zero Kwapisz. Dzisiaj ja z informacjami. Tak, wiem, jestem chora i chciałam szybko coś nagrać. Ponieważ wrzuciłam filmik, ale chciałam z piosenką, no i długo mi się ładowała, aż nagle yy, no, wystąpił błąd, bo ciągle jak oglądam YouTube, no to wys- ciągle wys- yy, wskakiwało, yy, że wystąpił błąd i po prostu było tam raport ok. No i po prostu, bo ciągle mi się sto razy ładowało i kiedyś filmik z piosenką załadował mi się na drugi dzień, a ten wnet jakoś wystąpił błąd. Zobaczę, co będzie dalej. I chciałabym pozdrowić Akari L P S, L P S Ashley, która jest chora z współczucia, po prostu nie wiem jak tam, nie wiem, czy to jest grypa, czy coś. The Music L P S, Julkę Chydi, Karolinę, Martę Minko, Oliwię Pieczką i Julkę Kokoc. No, dostałam nowego pet shopa z puszki, takiej właśnie sardynek. I chciałabym jeszcze powiedzieć, że ten, kto napisze komentarz, ja daję łapkę w górę jako wyróżniony, yy, daję serduszko i mogę i subskrybuję kanał. Warto pisać komentarze, bo można dostać subskrypcję. Okej, informacje, nie będę kręcić główką pet shopa. Informacje są takie. piątego kwietnia yy, wystąpi filmik, gdzie yy, no, nie chcę za bardzo zdradzać, ale powiem tylko, że będzie haul zakupowy, po prostu taki dzień, gdzie będę odpakowywać figurki L P S. Tak, jedną z gazetki, ale się nie wygadam, może ktoś wie jaka. I jakiś zestaw, ale nie wiem jaki, nie spodziewam się, ponieważ wybieram się kupić. Ostatnio byłam w Oszołomie, nie wiem, Auchan będę mówić Oszołom. Dobra, byle to. W Oszołomie byłam, no i był tam zestaw żółwi te, z takim telewizorem. Za bardzo mi się nie podoba, bo już mam żółwie, no to po prostu może poszukam coś innego. A z tych puszek sardynek, gdzie mi się taki trafił dog z ubranka nachosa i z nachosami, no to boję się, bo tam właśnie był, bo ja mam takiego pieska Sisi, on jest brązowy z takimi uszami, to widziałam, że tam jest taki szary z ubrankiem hmm, chyba kebaba i tu ma jakąś cytrynę, limonkę, nie wiem. I właśnie taki sam pet shop Julia, ten jamnik, to miał ubranko hot doga, bo w sumie to dla innych ludzi jest hot dog, tak się mówi. I jak na przykład dostanę jakiegoś pet shopa z jakimś ubrankiem, że na przykład jak będzie małpka i będzie miała ubranie banana, no to na przykład, że będzie jakieś tam imię i na nazwisko <laughs> banan. A więc to tylko takie szybkie informacje, że będzie taki filmik. Od razu chcę jeszcze poinformować, że może nagram filmik, nie wiem, jakiś miłosny czy coś, bo próbowałam nagrać, ale wszystko mi się, nie wiem, Nie wiem. Wszystko mi się psuje, wszystko mi przerywa i tak dalej. Teraz się postaram. Robiłam wszystkie porządki, myłam wszystkie pet shopy, sto trzynaście pet shopów i razy jeszcze jeden, razy dwa, że jeszcze w dodatku je ym, suszyłam tak dokładnie wacikami, takimi do uszów, żeby wszystkie te zakątki, żeby się nie lała z nich woda. Wszystko segregowałam, mam teraz taki porządek. Mm, tak, te wiosenne porządki. O nie, nie, zaraz, zaraz, jak jest sto trzynaście pet shopów w końcu, za niedługo będę miała ileś. Będę miała sto cztery. Ym, dlatego, że sto cztery pet shopów, ponieważ ym, sto cztery pet shopów, bo yy, właśnie, no matko, sto cztery pet shopów, bo właśnie liczę te z gazetki, a i plus ileś jeszcze tam, bo nie wiem ile kupię, a jeśli nie będzie w Oszołomie, jak pojadę do e, Eklerka, czy coś takiego, nie wiem jak to się mówi, ja mówię eklerek, niedaleko i pojadę i kupię jakiś zestaw, jeśli o mało co będzie. Kiedyś eklerku, pamiętam, chyba kupiłam właśnie ten zestaw z Jorków, bardzo on był drogi, ale sobie kupiłam. Hmm, hmm, hmm. Postaram się kupić ładnego pet shopa, ale nie drogiego. Chyba że postaram się wydać, ponieważ mam na to wydać trzydzieści złotych. Mam trzydzieści złotych do zapłaty. Yy, I w ogóle. Sorki, ale tam moi rodzice. I po prostu yy, wezmę trzydzieści złotych i mm, <laughs> głowa. I zobaczę, ile będzie pet shopów. Potem to wezmę sobie resztę i za tą resztę coś kupię. Potem za kolejną resztę, za kolejną, za kolejną, za kolejną. I jeszcze za kolejną, i jeszcze za kolejną, i jeszcze za kolejną. Mądra jestem. Zium, bum, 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 bum. Od razu mówię wam, że pojawi się filmik, ponieważ już zdrowieję, ponieważ już troszkę nie jestem za mocno chora, ale no troszkę kaszlę, chrypy mam, ale próbuję się przed kamerą was nie zazra- zarazić, ale poczekajcie. W sumie to jest zagadka. Jedna osoba z klasy jest chora i ja i L P S Ashley. Zaraz, zaraz. Może po prostu za długo oglądałam nie L P S Ashley, ja ją, bo ja ją ciągle oglądam. I się zaraziliśmy nawzajem przez YouTube'a. O nie, co się dzieje? Ja się z wami żegnam i czekajcie do piątego kwietnia na houl zakupowy i czekajcie na jakieś filmiki. Piszcie w komentarzach wszystko, ja serduszkuję, daję łapkę w górę jako wyróżniony oraz yy, może mogę subskrybować czyjś kanał. Nawet jak ktoś nie ma po prostu konta, to i tak zasubskrybuję. Ja się z wami żegnam, pa pa.